Trenerze, dwa różne mecze ze Spójnią. Wczoraj gładka wygrana, dzisiaj musieliście, musieliście się o wiele bardziej napocić, bo Spójnia prowadziła przez większość meczu.
No tak, ale chyba tak wyglądają play-offy, że jeden mecz jest inny od drugiego, w jednym meczu jedni zawodnicy zapalają, w drugim inny, inni. Są sytuacje, że w pierwszym meczu jakaś obrona wychodzi, w drugim nie. Zawodnicy zaczynają uczyć się swojej gry dużo łatwiej niż to jest w lidze raz na tydzień. Więc ja wiedziałem, że to będzie bardzo trudny mecz i bardzo się z tego powodu cieszę, że pomimo iż mieliśmy bardzo duży deficyt punktowy, to wyszliśmy z tego i wygraliśmy.
Yy, też różnica jest taka, że wczoraj mieliście zdecydowaną przewagę na tablicach, dzisiaj, dzisiaj nie. I fakt, że nie zagrał dzisiaj, Big, również nie zagrał Bigus, co się stało, że dzisiaj zdecydowanie mniej zbiórek?
No tak, kurde, no tak bywa. Jest sytuacja, że zagraliśmy pierwszą połowę bardzo źle i w obronie bardzo źle i bardzo źle na tablicach, bo bodajże mieliśmy mniej o dziesięć zbiórek po pierwszej połowie. I no nie mogliśmy się wgrać, nie mogliśmy trafić, mieliśmy dużo otwartych pozycji, mieliśmy dużo o, sytuacji, w których powinniśmy trafić. Zespół Spójni trafił bardzo dużo trudnych rzutów, mimo dobrej obrony. Na szczęście w drugiej połowie to się odmieniło i po dobrej obronie, dobrej walce, również zawodników wchodzących z ławki, nie grających we wczorajszym meczu, wynik jest korzystny dla nas.
Yy, fakt, że nie zagrał dzisiaj, przed meczem już wiedzieliście dzisiaj, że nie zagra, nie zagra Bigus i Żytko, to nie, to nie miało jakiegoś wpływu na rozprężenie zawodników?
No mówiliśmy, że, że jesteśmy na to gotowi psychicznie i nie będziemy rozluźnieni, natomiast wydaje mi się, że gdzieś z tyłu głowy to mogło siedzieć i yy, zawodnicy, którzy zmienili ich i grali za, za Bigusa i za Żytkę, odwalili kawał dobrej roboty, zwłaszcza w pierwszej połowie i nas parę razy zaskoczyli, więc yy, to było in minus, natomiast dobrze, że się podnieśliśmy.
Yy, dzisiaj tak naprawdę już macie dwa, dwa, dwie wygrane, jesteście na najlepszej drodze do awansu, ale wydaje się, że Spójnia, szczególnie jeżeli wróci do gry Bigus za tydzień, mo może, może po, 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 tak postawić takie warunki, że będzie konieczny i piąty mecz.
Na pewno jedziemy do, na trudny teren, gdzie e, zespół Spójni ma obrzucane swoje kosze, że trafiają niesamowite rzuty, tak jak było to w sezonie zasadniczym. E, I na pewno będzie to trudny, e, trudny, trudny pierwszy, może drugi mecz, kto wie. E, Natomiast na pewno będziemy do niego gotowi i pokażemy charakter, bo dzisiaj naprawdę e, moi zawodnicy pokazali ogromne, owłosione, pełne spermy jaja i duży charakter. Naprawdę to było bardzo dobre.
Kto, jakie mecze bardziej, bo chyba takie mecze bardziej hartują też zespół, tak? Bo wczoraj wygraliście dość, dość gładko, nie, nie, nie było większych emocji, tak? Natomiast dzisiaj do samego końca, yy, także na, tak naprawdę nawet Kuźniar dzisiaj nie oddał biletu, yy, został do, Jarek Kuźniar został do końca, powiedział, że nie oddaje.
Jedno jest pewne, że od yy, wolę takie zwycięstwo, niż byśmy mieli wygrać dwadzieścia czy trzydzieści punktów yy, yy, bardzo łatwo, faja, pączek, pół, trafiamy, bronimy, biegamy do kontry, robimy wsady. Nie. Yy, ten mecz ma ogromną wartość i yy, na pewno yy, spowoduje, że będziemy lepiej gotowi na kolejne zawody w Stargardzie.
Czarek kiedy będzie w pełni gotowy, bo trener wczoraj mówił, że, że jeszcze nie jest, że jeszcze nie ma Czarka. Jak, jak wygląda ta sytuacja jego zdrowotna i, i, i forma?
Ja mam wrażenie, że Czarek gra lepiej, bo już wyszedł na e, pierwszą kwartę, już e, groził blokiem, e, coś dorzucił, coś zebrał, także on wygląda lepiej. No, nie można się czepiać do człowieka, który jest po prostu chory. No i mam nadzieję, że e, na mecz w Stargardzie będzie w pełnej dyspozycji.
Chyba wczoraj całkiem przyzwoicie, z tego co słyszałem, prezentował się Damian Cechniak, jego zmiennik, który zagrał więcej minut, dzisiaj, dzisiaj troszeczkę krócej na parkiecie.
No tak, no każdy mecz jest inny, inaczej się układa. A, a dzisiaj ci gracze by, powinni być bardziej mobilni. Arek grał na czwórce, potem grał na trójce. To się zmieniało, wszedł Grzesiek Malecki, który zapalił i również mądrze bronił. Więc mam wrażenie, że Damian jest świadomy tego, że y, jest potrzebny zespołowi i gdy wychodzi, daje z siebie wszystko, to pokazał wczoraj. Dzisiaj był może mniej potrzebny, postawiliśmy na innych zawodników, więc dlatego mniej grał, no ale to chyba nie jest dla niego problem.
To, co też cieszy, to w końcu powrót do lepszej dyspozycji Arka Kubusa. Dzisiaj, dzisiaj bardzo pomógł drużynie, szczególnie w pierwszej połowie, kiedy, kiedy już wyglądało to słabo i zac- zaczął trafiać trójki.
No tak, no Arek już wczoraj zagrał niezły mecz, bo yy, nie patrzył na, na zawody sportowe tylko przez pryzmat rzucania punktów, ale yy, penetrował, odrzucał. Dzisiaj yy, nawet yy, dobrze pobronił, bo Pluta nie mógł się złożyć do, do rzutu w yy, sytuacji, gdy on go, yy, go krył. A jeżeli jak dorzuci jeszcze jakieś trójki bądź jakieś osobiste, to już w ogóle jest super. Także ja mam nadzieję, że Arek wrócił na swoje tory i będzie trzymał już do końca playoffów tak wysoki poziom.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.